4, 3, 2, 1. Start!
Startuję dzisiaj pierwszy raz w rajdach przygodowych. Miałem wystartować z moim szwagrem, niestety doznał kontuzji. Startuję sam, nie wiem, czy prawdopodobnie będę klasyfikowany, ale chciałbym sprawdzić, czy dam radę tą trasę speed krótką pokonać. Troszkę się przygotowałem do tego, żeby za przeproszeniem 4 litery przyzwyczaić do siodełka, trochę pokręcić, jest inne przejście z roweru na bieganie, także no zobaczymy jak to wyjdzie. Nie?
Będą musieli się tutaj dojechać do pierwszego punktu, drugiego. Generalnie mają do zrobienia około 30 km rowerem. Następnie zespoły wracają na rynek w Lubniewicach, gdzie pierwsze 15 zespołów idzie na etap rowerów wodnych rozgrywany na jeziorze Lubiąż.
No, pierwszorzędna to sprawa to jest mapnik. No tego typu to jest super sprawa, bo można szybko przyczepić mapę w ten sposób, a jednocześnie mamy ją cały czas do kierunku jazdy, więc to jest bardzo przydatne, jest sztywny. Numerek startowy, no to żeby nas było widać. Widelec ruchomy, amortyzowany, żeby na wertepach cały czas mieć kontrolę nad rowerem. No i teraz są dwa pomysły. Albo tutaj kieszonka w ramie, albo tutaj z tyłu na akcesoria, no to tutaj jest dętka zapasowa, klucze, jakieś łyżki do zmiany dętki. No i to jest takie absolutne minimum. To można mieć w plecaku, także nie musi być na rowerze, to są tam każdy jak chce. Ja mam pompkę w plecaku, bo się nie mieści. Światełka są wymagane, więc światełka mamy.
Jest nutka rywalizacji, to na pewno sportowej. Co dla mnie jest również ważne, to to, że to jest na łonie przyrody i że to nie i że jest to na orientację, także poruszamy się rzeczywiście jakimiś ścieżkami, ścieżynkami, czasami po prostu idziemy na azymut przez las. To mi się bardzo podoba, ale na długich rajdach to też jest walka z sobą, to też jest dużo planowania, to jest dużo logistyki, taktyki, kiedy spać, ile spać, czy w ogóle spać <laughs> i tak dalej. I także potem następnie jest to wspieranie się zespołu już na samej trasie, ponieważ na 400 km każdy z nas potem ma jakieś słabości na trasie.
Startuję ze swoim uczniem, a już teraz absolwentem, maturzystą Dawidem Markowskim, Zbigniew Szczepański.
Zapraszamy pod scenę, będzie sesja.
Tworzymy team Doświadczenie i Młodość.
Przygotowuje się zespół numer 2,
Pierwszy raz na tym rajdzie?
Nie, drugi raz w tamtym roku tutaj startowaliśmy też, ja przynajmniej startowałem w tym marcowym.
Krzykacze, Robert Poczaj, Monika Poczaj-Bil.
Czyli rozumiem, że wrażenia takie zostały, że w tym roku powtarza.
Zdecydowanie tak i chcemy pokonać, chociaż mamy nadzieję, że pogoda nas nie pokona.
Zapraszamy zespół Krzykacze.
Specjalne przygotowania były?
A przygotowuje się zespół Szwagry, Mirek Wróblewski i Borys Sobiegraj.
Jak zwykle trening biegowy, rowerek, taka rekreacja i zdrowy tryb życia.
I po raz kolejny wspólnie możemy zorganizować tak piękną imprezę, która łączy w sobie kilka dyscyplin sportu.
Ekipa Kozak Team, Katarzyna Niesłuchowska, Sebastian Kozaczuk.
To po pierwsze, a po drugie pokazuje wzdłuż i wszerz walory turystyczne naszej gminy.
Jak tam pierwsza ekipa?
Tak, wy.
A, sorry.
Nie, nie, wy jesteście tam przy plaży. Plaża na małej mapie.